Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk. Jak zawsze w czwartki o trzynastej trzydzieści program Biznes Focus, a w nim tematy, które poruszają i, i zarówno inwestorów, jak i przedsiębiorców, ale też bardzo często konsumentów, bo te światy się łączą. Dziś będę rozmawiał z moim gościem o bardzo szerokim temacie, który zapewne nie uda się zmieścić w jednym odcinku, ale temat niezwykle ważny, to znaczy zmiany podatkowe dla firm i dla przedsiębiorców wynikające z Nowego Ładu, który wchodzi już od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. A w drugiej części rozmowy porozmawiamy sobie o tym, jak obecnie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o podatki w branży bukmacherskiej, w której mój gość jest wybitnym specjalistą. Mariusz Korzeb, doradca podatkowy, jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Mariusz, to może zacznijmy rzeczywiście od Nowego Ładu, tematu, który porusza wyobraźnię i głowy Polaków, szczególnie tych, którzy mają swoje firmy, od wielu miesięcy. Jest już decyzja, wiemy doskonale o tym, że wchodzi cały, w zasadzie w, w całości tych zmian podatkowych przede wszystkim Nowy Ład od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. No to podsumujmy sobie, jakie kluczowe, najistotniejsze zmiany podatkowe zajdą, które będą wpływać na życie przedsiębiorców.
Faktycznie Polski Ład wchodzi w nowym roku jako pewnego rodzaju duża nowelizacja, duża zmiana w obszarze prawa podatkowego. Zmiany te nie dotkną tylko i wyłącznie przedsiębiorców, ale również zwykłych obywateli. Część zmian należy ocenić pozytywnie, jak również część pozostałą w sposób negatywny. Natomiast jeśli chodzi o te najważniejsze kwestie związane z rozliczeniami podatkowymi, no to na pewno należy zwrócić uwagę na kwestie związane z podniesioną kwotą wolną od podatku. Niestety nie obejmie ona wszystkich podatników, wszystkich obywateli. Została ona skierowana do podatników, którzy są pracownikami, którzy rozliczają się na zasadach ogólnych, natomiast pomija niektóre, niektóre rodzaje możliwości rozliczeniowych, w tym przedsiębiorców rozliczających się na zasadach podatku liniowego. Natomiast jeśli chodzi o generalnie, żeby podsumować w sposób ogólny te rozwiązania, to tak jak wspomnieliśmy, są w tym, w tym, w tym, w tym, w tej ustawie te, które będą na pewno korzystne dla biznesu, jak również te, które będą powodowały niestety negatywne konsekwencje w postaci zwiększonych, zwiększonych kosztów prowadzenia działalności, co jednocześnie, trzeba zaznaczyć, będzie przekładało się na wzrost cen towarów i usług. Od tego na pewno nie, nie uciekniemy.
No właśnie, w Polsce najwięcej jest małych firm i sektora M Ś P, dwa i pół miliona tego typu działalności, z czego dziewięćdziesiąt, tam ponad pięć procent grubo To są jednoosobowe działalności gospodarcze. Przez wiele miesięcy, kiedy trwała dyskusja na temat Nowego Ładu, padały argumenty, że to oni będą najbardziej poszkodowani, czy też obciążeni tymi zmianami, a zatem zapłacą po prostu więcej podatków od, od tego, co wytwarzają, co produkują, czy co oferują. Jak to wyglądać będzie w praktyce i jakie ewentualnie kroki taki jednoosobowy przedsiębiorca może podjąć, żeby no, sobie ulżyć i jednak sprawić, że ten nowy rok nie będzie dużo różny od lat poprzednich, jeśli chodzi o rozliczanie się z fiskusem,
Faktycznie Polski Ład najmocniej uderza w małych przedsiębiorców. Jeśli chodzi o pewnego rodzaju też uporządkowanie rynku, uporządkowanie prowadzenia działalności gospodarczej, to warto też zwrócić uwagę, że w Polsce był pewnego rodzaju budowany trend y, tworzenia się nowych, nowych biznesów. Niestety były to też również biznesy jednoosobowe świadczące usługi tylko rzecz, na, na rzecz jednego podmiotu. I tutaj pewnego rodzaju rynek wykreował przedsiębiorców, którzy tak naprawdę no, nie mieli żadnego, żadnego związku, czy też nie można byłoby ich faktycznie definiować jako biznes czy jako przedsiębiorców, bo świadczyli usługi na rzecz jednego tylko swojego kontrahenta i korzystając przykładowo z korzystnej formy rozliczenia, jaki, jakim jest podatek liniowy.
będąc na kontrakcie B dwa B.
Teraz na pewno te osoby, te podmioty, które w ten sposób funkcjonowały, na tym stracą z uwagi na wprowadzenie składki zdrowotnej na poziomie cztery przecinek dziewięć procent, składki zdrowotnej, która nie będzie podlegała ani odliczeniu od podstawy opodatkowania, czy też co do możliwości zaliczenia jej w koszty uzyskania przychodu, więc tutaj na pewno ten rynek zostanie uporządkowany. Jeśli chodzi o faktycznych przedsiębiorców, przedsiębiorców, którzy dokonują, którzy działają w branży produkcyjnej czy też handlowej, jeśli chodzi o pozostanie w ramach tej jednoosobowej działalności gospodarczej, na pewno wzrosną koszty, koszty prowadzenia działalności, natomiast ten wzrost będzie dotyczył tak naprawdę każdego, każdego przedsiębiorcy bez względu na formę prowadzenia działalności gospodarczej, nawet w wyniku przekształcenia jej w spółkę z o o. Więc na pewno obciążenia wzrosną, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, na pewno przełoży się to na wzrost cen towarów i usług, natomiast wydaje się, że niektóre rozwiązania jak estoński C I T w pewien sposób niwelują te negatywne konsekwencje. Natomiast trzeba zaznaczyć, że ten, to rozwiązanie jest dedykowane określonej grupie podatników, aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że grupie, która faktycznie może podpisywać się jako biznes, jako przedsiębiorca ze względu na warunki i obowiązki, jakie należy spełnić, żeby z tego rozwiązania skorzystać.
No właśnie, porozmawiamy teraz chwilę o tych warunkach, no bo ten estoński C I T, o którym tak dużo też się mówiło przez ponad rok ostatni, Estonia podawana jako jeden z przykładów bardzo przejrzystego, prostego systemu podatkowego w Europie. Co prawda skala dużo inna, no bo dużo mniejszy kraj i pewnie łatwiej te rozwiązania było im wprowadzić. Natomiast mm, co z tym estońskim C I T-em? Kto będzie mógł z niego korzystać? Jakie są warunki, żeby z tego estońskiego C I T-u skorzystać? I czy on też wchodzi już od pierwszego stycznia?
Estoński C I T wszedł z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, natomiast liczba z podmiotów, które zainteresowana była tym, tym sposobem rozliczenia, była bardzo mała. Z tego rozwiązania, z danych Ministerstwa Finansów, wynika, że skorzystało raptem trzysta siedemdziesiąt podmiotów, więc biorąc pod uwagę czas na wprowadzenie tych zmian, koszty, jakie musi projektodawca ponieść, no, znacząco był nieopłacalny. Stąd w Polskim Ładzie Ministerstwo Finansów zaproponowało e, uregulowanie estońskiego C I T u na prostszych, łatwiejszych zasadach, na warunkach, które może generalnie spełnić przedsiębiorca, który prowadzi przykładowo działalność produkcyjną czy handlową, który prowadzi działalność w obszarze, który też mu zezwala na wybór estońskiego C I T u, ponieważ oczywiście są też warunki podmiotowe, które należy spełnić, aby z tego rozwiązania skorzystać.
No dobrze, czyli mo- można by powiedzieć, że estoński C I T, przez to, że został troszeczkę uproszczony, e, będzie prawdopodobnie lepszym wyborem dla dużej ilości firm w tym roku, no bo tak jak wspomniałeś, w zeszłym roku niecałe czterysta firm, wydaje się, że to jest nic w całym morzu podmiotów M S P w tym kraju. A co z kwotą wolną od podatku i co z innymi tymi kluczowymi podatkami, które nie tylko przedsiębiorców, ale też konsumentów dotykały? Czy Nowy Ład w Twoim przekonaniu uporządkowuje system, czy jednak go bardziej komplikuje? Bo wielu ekspertów twierdzi, że jest kilka dobrych rozwiązań, ale system podatkowy w Polsce staje się jeszcze bardziej skomplikowany w tym momencie.
Generalnie Polskiego Ładu nie oceniałbym w sposób jednoznacznie negatywny. Wręcz przeciwnie, uważam, że część rozwiązań, które tam zostało zaproponowanych w obszarze właśnie uregulowania biznesu, uregulowania zobowiązań podatkowych, uregulowania kwestii równości opodatkowania, w pewien sposób spełnia swoje założenia. Oczywiście problemem jest krótkie vacatio legis, szybkość procedowania tych rozwiązań. Tutaj niestety obywatele, przedsiębiorcy nie byli w stanie, czy nie są w stanie w odpowiedni sposób przygotować się do tych zmian. To jest największym problemem niestety naszego ustawodawstwa. Jeśli chodzi o kwotę wolną od podatku, to jak zauważyłeś, została ona podniesiona z ośmiu tysięcy do trzydziestu tysięcy. Został również zwiększony próg wynagrodzenia, próg dochodu, który będzie podlegał opodatkowaniu według pierwszej, pierwszego progu skali podatkowej, czyli te siedemnaście procent, które płaciliśmy dotychczas do wysokości osiemdziesięciu sześciu tysięcy uzyskanego dochodu.
Mówimy teraz o podatnikach indywidualnych.
Dokładnie tak, ale również przedsiębiorcach, którzy korzystali ze skali podatkowej.
Okej.
Więc on został podniesiony do kwoty stu dwudziestu tysięcy złotych. Powyżej oczywiście tej wartości niestety no, podatnik wchodzi na ten wysoki próg trzydziestodwuprocentowego podatku. Natomiast jest to pewnego rodzaju uporządkowanie pewnych relacji, o których wcześniej wspomnieliśmy. No, nie możemy mówić, że mamy do czynienia z przedsiębiorcą, jeżeli faktycznie on zarejestrował ten biznes, natomiast prowadzi tylko i wyłącznie na rzecz jednego kontrahenta i y, sumarycznie y, jest pracownikiem tego przedsiębiorcy. Więc na pewno będzie to już nieopłacalne dla tego typu y, współpracy.
No dobrze, do polskiego Nowego Ładu pewnie jeszcze wrócimy, bo jest to temat, który e, zakładam będzie przedmiotem dyskusji również w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak już wejdzie w życie i będziemy mogli zobaczyć, jakie są jego owoce. Natomiast teraz chciałbym porozmawiać o tym, czym też się zajmujesz od wielu lat i, e, i często udzielasz porad podatkowych czy interpretacji podatkowych. Branża bukmacherska, bardzo specyficzny wycinek rynku, ale jednak wycinek rynku po pierwsze, który już w Polsce się mocno rozrósł, płaci dużo podatków, dużo podmiotów legalnych działających w Polsce, zarejestrowanych w Polsce, płacących tutaj podatki, no ale branża próbuje cały czas walczyć z tym dwunastoprocentowym podatkiem obrotowym, chcąc skłonić czy przekonać ministerstwo do tego, że lepszym rozwiązaniem dla nich czy dla Skarbu Państwa byłby podatek od zysku. Jak ty się na to zapatrujesz, bo od lat się temu przyglądasz i, i doradzasz i wspierasz? I jakie są szanse na to, żeby to w najbliższych latach się zmaterializowało?
Największą zmianą w obszarze gier hazardowych była nowelizacja ustawy, która miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku, więc faktycznie już trochę czasu upłynęło od tych zmian. Trzeba jednoznacznie podkreślić, że zmiany te były bardzo korzystne dla rynku hazardowego, chociażby z uwagi na możliwość podjęcia walki z szarą strefą. Oczywiście ta walka nie jest równa. Oczywiście można jeszcze w wyniku dokonanych weryfikacji zauważyć, że szara strefa w branży zakładów bukmacherskich jest stosunkowo na bardzo wysokim poziomie, więc te zmiany do końca nie uszczelniły systemu podatkowego. Natomiast przekładając to na i porównując wyniki firm bukmacherskich, które można powiedzieć dwukrotnie się zwiększyły względem tego okresu przed nowelizacją, można powiedzieć, że pewnego rodzaju Ministerstwo Finansów czy też rząd odniosło w tym zakresie sukces. Natomiast oczywiście trzeba też powiedzieć jedno. Regulacje, które zostały wprowadzone, powinny być też w odpowiedni sposób wykorzystywane. Tutaj jest problematyczna kwestia i tutaj pewnego rodzaju siły ze strony Ministerstwa Finansów i Krajowej Administracji Skarbowej powinny być przeniesione, aby tą walkę w odpowiedni sposób kontynuować. I też być może należy się zastanowić nad kolejnymi zmianami w obszarze uszczelnienia tego rynku. Jeśli chodzi o stawkę o której wspomniałeś. Jest to jedna z najwyższych stawek w Europie. Faktycznie ci przedsiębiorcy w tej branży, którzy posiadają stosowne zezwolenia Ministerstwa Finansów, którzy są obarczeni też innymi biurokratycznymi obowiązkami, są mniej konkurencyjni do tych offshore'owych podmiotów, które bez zezwolenia oferują swoje usługi i niestety zdarza się, że polscy gracze wybierają te nielegalne podmioty oferujące, oferujące te usługi.
No właśnie, o tej wojnie offshore, onshore też już ci, którzy śledzą branżę bukmacherską, na pewno słyszeli, bo toczy się to od lat. Ta nowelizacja z dwa tysiące siedemnastego roku trochę zmieniła krajobraz, tak jak powiedziałeś, doprowadziła do wyrównania w miarę, może nie wyrównania, ale zmiany tych proporcji, bo kiedyś to było niemalże dziewięćdziesiąt procent dla tej branży nielegalnej, czyli różnego rodzaju bukmacherów, dziesiątek, setek bukmacherów działających spoza terytorium R P, świadczących usługę dla polskiego gracza. A teraz ta proporcja pewnie wygląda mniej więcej trzydzieści pięć sześćdziesiąt pięć czy tam czterdzieści sześćdziesiąt dla, wciąż dla tej szarej strefy. Czy na przykład e, takie elementy jak e, uwzględnienie sponsoringu, e, może w jakiejś kolejnej nowelizacji, e, chyba w Nowym Ładzie coś takiego się pojawiło, czyli żeby te polskie firmy, bo o nich głównie mówimy, które bardzo mocno wspierają polski sport, mogły dostać jakieś ulgi, żeby jednak im troszkę pomagać, również jako element tej walki z, z offshore'ami.
Faktycznie zwróciłeś uwagę na bardzo ciekawy element, na ulgę, która została zaproponowana w Polskim Ładzie, dotycząca sponsoringu na rzecz klubów sportowych, na rzecz też kultury czy też sztuki. Jeśli chodzi o zakłady bukmacherskie i firmy działające na tym rynku, to wiadomo, one co do zasady koncentrują się na klubach, które przynoszą im dodatkowych korzyści w postaci reklamy. Mówię quasi reklamy, bo te podmioty nie mogą się reklamować. I te wszystkie działania są oparte w oparciu o współpracę z, z klubami sportowymi zawodowymi. Więc jeśli chodzi o tą ulgę zaproponowaną w ustawach o podatku dochodowym od osób fizycznych, ona idzie w kierunku wsparcia klubów sportowych, które działają w oparciu o działalność non-profit. Więc tutaj ta, to, to rozwiązanie nie będzie dawało bezpośrednich korzyści firmom bukmacherskim, firmom bukmacherskim, ponieważ zostało ono skierowane, ta ulga, do wszystkich przedsiębiorców, wszystkich podatników, którzy chcieliby wesprzeć chociażby ten sport. Oczywiście, jeżeli firmy bukmacherskie będą zainteresowane tego typu wsparciem określonych klubów sportowych, będą też w pewien sposób, poza oczywiście działalnością C S R, chciały wykorzystać ten element, na pewno też ta ulga przyczyni się do zmniejszenia obciążeń podatkowych po ich stronie.
No właśnie, gdy mówimy o tych podatkach, które są w branży bukmacherskiej, jak wiemy, przychody są bardzo duże w tej branży, a zatem podatki płacone przez chociażby tych największych graczy, Fortuna, S T S, które razem mają ponad połowę rynku, to jest potężny zastrzyk gotówki dla budżetu. No ale co z innymi podmiotami, które funkcjonują czy działają w otoczeniu branży bukmacherskiej. Ostatnio widziałem taką interpretację podatkową na korzyść podmiotu, firma T V Bet, gry telewizyjne, która nie jest bukmacherem, a dostarcza rozwiązań I T, tak to nazwijmy, czyli różnego rodzaju oprogramowania dla bukmacherów, którzy to świadczą tak możliwość tych zakładów wzajemnych na obstawianie na sport czy inne rzeczy. Jak, jak ta sytuacja wygląda? Czy to jest kwestia pewnej zmiany w podejściu też Ministerstwa Finansów do podmiotów z tej branży? Czy to może być sygnał, że dużo podmiotów, które gdzieś się kręcą w tej branży, nie są bukmacherami, a dostarczają różnego rodzaju rozwiązania, powinny być traktowane jako zwykłe podmioty, które po prostu dają pewien produkt lub usługę dla bukmacherów?
We wspomnianej nowelizacji z dwa tysiące siedemnastego roku ustawodawca umożliwił firmom działającym na rynku bukmacherskim oferowanie zakładów wirtualnych. E, Więc jeśli chodzi o te rozwiązania, o, której, o których wspomniałeś, o tych podmiotach, które tworzą czy to rozwiązania nowe I T, czy też pewnego rodzaju tworzą, produkują filmy niezbędne do ich wykorzystania w, w tej, w tej branży, to na pewno ten, ten, ten poziom, po, poziom się zdecydowanie zwiększył, biorąc pod uwagę chociażby konieczność implementacji czy możliwość ulokowania danego produktu przez firmę bukmacherską. Więc na pewno jest to na, jest to na korzyść dla Skarbu Państwa i oczywiście rozwoju samej przedsiębiorczości, no bo im więcej innowacji będziemy mogli wdrożyć w poszczególnych, na poszczególnych rynkach u nas w kraju, tym będziemy też oczywiście z tego tytułu odnosić większe korzyści i z tego tytułu niektóre firmy będą osiągały w tych obszarach sukcesy. Więc jeśli chodzi o ten temat, który tutaj wywołałeś, akurat tutaj ta interpretacja co do możliwości wprowadzania nowych rozwiązań dedykowanych dla firm bukmacherskich i pewnego rodzaju odizolowanie tego podmiotu od konieczności stosowania się w sposób bezpośredni do regulacji ustawy o grach hazardowych, tak aby oni mogli pewnego rodzaju implementować te rozwiązania na rzecz, na rzecz podmiotów, które posiadają stosowne zezwolenie, no jest po prostu racjonalnym działaniem. I wydaje się, że tutaj ustawodawca w żaden sposób nie powinien uniemożliwiać, uniemożliwiać prowadzenia tego typu działalności wytwórczej, tak bym, tak bym ją nazwał.
No i będziemy kończyć dzisiejszy program. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Mariusz Korzeb, doradca podatkowy, był gościem Biznes Focus. Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków zawsze w czwartki o godzinie trzynastej trzydzieści. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co się dzieje w gospodarce, jakie konkretne rozwiązania, które się pojawiają, mają wpływ na życie inwestorów, na życie przedsiębiorców, na życie konsumentów, koniecznie oglądajcie Biznes Focus, a także Comparic dwadzieścia cztery T V. Dziękuję, do zobaczenia.